Witam serdecznie, drogie raczki, na czytaniu tygodniowym. Lecimy, jakież tam energie dla Was karty przygotowały. Co dla raczków? Jakie energie dla raków na ten tydzień? Lecimy. Moi drodzy, karty już były stasowane, ale lecimy. Jakież energie? Będę się przed czymś okopywać. Zmartwychwstanę. Spełnienie marzeń. Wow! No ponieważ wyszło mi dwie, no to stawiam dwie. Dobra. Stabilizacja jest spełnienie marzeń, czyli raczki są zadowolone w tym tygodniu, ale przyjdzie Wam się z kimś kłócić, czyli będą tak, będą plotki, poradzicie sobie z plotkami, mamy gwiazdeczkę, czyli spełnienie marzeń, sięgamy po marzenia w tym tygodniu, możemy sobie coś zaplanować, dzięki czemuś, co się zadziało na początku tygodnia, czy w ubiegłych tygodniach, tak ogólnie w ubiegłym czasie, możemy w tym tygodniu sobie na coś pozwolić. Chodzi najbardziej, wydaje mi się, że chodzi o stabilizację, słuchajcie, o takie odkrycie samego siebie, o odkrycie samego siebie na nowo. <clears throat> Jest tworzenie, jest kupowanie, jest przyjmowanie, jest podpisywanie umów, tak, czyli tak naprawdę nie jest źle, moi drodzy. Myślę, że będziecie się bardzo ładnie chełpić, będziecie bardzo zadowolone. Odkrycie jakiejś tajemnicy, odkrycie jakiejś tajemnicy. Jeżeli chodzi o choróbska, słuchajcie, jeżeli chodzi o choróbska, to coś się tam wydarza, tak, coś się wydarza, coś nieoczekiwanego i chodzi tutaj, moi drodzy, o rączkę i chodzi zdecydowanie o kręgosłup, czyli uwaga na dyski, uwaga na dźwiganie, bo jesteśmy zgięci bardzo mocno i coś się dzieje z ręką, czyli może coś tam się zadzieć, jest natłok zdarzeń. Poza tym ogrom wiadomości, moi drodzy. <clears throat> Drogie raczki, ogrom wiadomości, ale tak, z czegoś się oczyszczam, z czegoś się oczyściłem, coś, czegoś się pozbyłem, coś tworzę. W tym tygodniu mogę sobie pozwolić na kupno, na sprzedaż, na założenie firmy, na założenie spółki. Jest, oczywiście są złe słowa, są źli ludzie, jest tutaj może nie tyle, że zazdrość, bo tutaj nie będę tworzyła takiej historii, że ludzie są zazdrośni, ale przyjdzie Wam się przed czymś okopywać, usłyszycie plotki, pięknie się do nich odniesiecie, słuchajcie, macie sąd przy tym, czyli bardzo ładnie zadziałacie, dobre słowo. Dobre tak naprawdę, moi drodzy, decyzje, jeżeli będzie chodziło o waszego partnera, o waszą partnerkę, czy o kogoś, z kim szeroko pojęte, czy praca, czy uczucia, czy ogólnie jakieś tam zależności odnośnie, jeżeli jest to trygon wodny, jeszcze w szczególności jest to trygon wodny, dodatkowo słuchajcie, tak jak wy, no to pięknie się z tego obmyjecie, pięknie pokażecie oponentowi, gdzie raki zimują. Poza tym coś będziecie tworzyć, jesteście zadowoleni, idziecie po nową pracę, coś się odkrywa, coś się odkrywa tak naprawdę. No być może dla niektórych raczków odkryje się też to, że wasz partner lub to wy chcecie wejść w jakiś związek, w jakąś relację, w jakąś zależność, ale zastanawiacie się, czy tutaj jak tu podzielić nasze należności, tak? Czyli nasze tak naprawdę nasze dobra, jak do tego podejść, jak to stworzyć, jak to zrobić, żeby było dobrze. <clears throat> Słuchajcie, w tym tygodniu Drogie raczki, siewcą plotek, siewcą całego zła, z którym sobie pięknie poradzicie, bo to jest przecudna energia, słuchajcie. Macie najpiękniejsze karty, bo tak sięgacie, słuchajcie, po swoją najgłębszą intuicję, tak naprawdę w głąb siebie pięknie wchodzicie. Ładna introspekcja, szybka introspekcja, tak naprawdę siebie, wypatrujemy siebie tak, czyli tam rozkładamy siebie na te czynniki pierwsze, wchodzimy, zbieramy swoje energie, słuchajcie, mamy sąd ostateczny, mamy gwiazdę, mamy dziesiątkę denarów, czwórkę buław, szóstkę denarów, słuchajcie, i nie wiecie o tym, że coś stworzycie, że coś, co było planowane, dojdzie do skutku w tym tygodniu jak najbardziej. Poza tym dużo wiadomości, dużo listów, dużo tak naprawdę bardzo dobrych decyzji dla Was, jeżeli chodzi o ten tydzień, moi drodzy. Jedynie co tutaj w zdrówku, to bym powiedziała, no mogą być i zęby, słuchajcie, mogą być zęby, mogą być kości, kości równoległe, tak, kości, które mamy równoległe, więc stawiałabym, że jest to jednak kręgosłup. No i ta ręka zdecydowanie, zdecydowanie prawa. Odwrotnie, tutaj widać ewidentnie, że jest to prawa ręka, czyli coś tam się, słuchajcie, przy tym zadziewa. <clears throat> Dla tych, które chorują na serduszko, moi drodzy, no to tutaj bym powiedziała do lekarza, natychmiast do lekarza, lekarz coś tam zleci, nie ma tutaj nic takiego złego, ale coś będzie potrzebne, będzie wiadomość, będzie zadziałanie, coś tam się zadziało przy serduchu, jest tam się pokazuje klamra, więc jak jest klamra na serduchu, to znakiem tego, że pasowałoby o to, moi drodzy, zadbać. Idą dobre wiadomości, ale idą i plotki, plotki, ale to już mówiłam, z tym sobie poradzicie, słuchajcie, jeżeli chcecie coś kupić, coś sprzedać, tak myślę, że bardziej kupić rodzinnie, to w tym tygodniu właśnie możecie sobie na to pozwolić. Zostaje tak naprawdę uruchomiona wasza intuicja lub coś odkrywacie, że coś wam sprawi przyjemność, wam i waszym partnerom, czy tak naprawdę wam samym, lub tak naprawdę wchodzicie w bardzo fajną, głęboką relację, bardzo głęboką relację, słuchajcie, z trygonem ognia lub z trygonem wody. Tak też to widzę, moi drodzy, bo to jest trygon ognia, trygon ognia, to jest twórca, o tak bym powiedziała, to jest twórca do was. I tutaj bym zastanowiła się razy 10 z tego względu, żebyście się nie wypaliły za szybko przy nim. Jeżeli chodzi, słuchajcie, tak jak wy o trygon wody, no to macie tutaj bardzo fajnie, bo ten trygon jest naprawdę nie jest zły, tak. Nie mamy tutaj w ogóle, słuchajcie, nie mamy trygonu powietrza w tym czytaniu, więc widocznie jest wam potrzebne. Tylko te trzy trygony są wam potrzebne, bo trygon ziemski to pięknie jest nad głowami, tutaj nad wami czuwa jak najbardziej. Jeżeli trygon, bo może też tak być, że niektóre raczki postanowią wejść w taką relację, ale w relację już taką zaawansowaną, czyli jesteście tak, jakbyście wchodziły na kolejny etap znajomości z trygonem ziemskim, no i tutaj są jakieś tak naprawdę być może już deklaracje o byciu razem.
Nie jako przyjaciel, przyjaciółka, tak, czy jest, jeżeli to chodzi o jedną płeć, no to już sobie Państwo tutaj pod siebie, słuchajcie, podłóżcie, ale macie gwiazdeczkę w środku, w centrum czytania, więc moje drogie raczki, o czym tu mowa? O czym tu mowa? Żyć, nie umierać, słuchajcie. Jest tak, jeżeli są niektóre raczki, które były, słuchajcie, <clears throat> też mi się pokazuje. Pokazuje mi się, że niektóre raczki mają ochotę wskoczyć sobie gdzieś tam w jakiś romansik, w jakąś nową znajomość, spróbować czegoś nowego lub odświeżyć coś starego, tak? Jeżeli coś starego, to nie odświeżajcie, moi drodzy, bo z tego tytułu szybko się wyda, o tak bym powiedziała, szybko się wyda, będziecie musiały się okopywać. Po co? Niepotrzebne plotki, wy sobie z tym poradzicie, ale po co? Nie jest to nic, tym bardziej, że nie jest to nic takiego zobowiązującego, to tak jakby tak naprawdę odgrzanie kotlecika, jak to się mówi, ale od razu znajdą się oczy, czy znajdą się uszy, które coś tam usłyszą i plotka idzie. Wy sobie z tym poradzicie, ale po co, tak? Ale też jest tak, że jeżeli będziecie chcieli wejść na przykład z trygonem ognia, bo tutaj mi się pokazuje trygon ognia, słuchajcie, no to tutaj już może być dużo, dużo głębsza, dużo, dużo dłuższa tak naprawdę relacja i to relacja prowadząca do tworzenia czegoś, być może nawet dziecko, bo jest tutaj dziecko, a jak nie dziecko, no to tworzenie naszego lepszego jutra i to już nie jest marzenie, tylko tak naprawdę tutaj może być, słuchajcie, cementowanie jakiejś znajomości na głębszym poziomie, moi drodzy. Tak to widzę. Tyleż. Nic złego się, słuchajcie, nie zadziewa, macie zielone światełko we wszystkim. Tylko uwaga na plociuchów, uwaga na plotki, uwaga na informacje, świetnie sobie z nimi, powiem tak, jedyną podpowiedzią, że to, co do Was idzie, nie jest prawdą. Wszystkie informacje, które do Was idą, to znaczy wszystkie informacje, które są plociuchowe, takie typowo pocztą pantoflową to słuchajcie, podzielcie, rozdzielcie ten włos na czworo, bo niewiele z tego tytułu będzie, prawda? Poza tym dużo kupna, dużo sprzedaży, dużo tworzenia, dużo rozpoczynania czegoś, czy nie wiem, czy spółek, czy inwestycji, czy pracy, czy umów, no bo to są umowy, słuchajcie, ale bardzo ładne kreowanie siebie, moje drogie raczki, na ten tydzień, także tyleż, nic ująć, nic dodać. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnego czytania za tydzień. Buziaki, hej, pa. Piękne. Wszystko. Buziaki, papa.